Ja wiem, że nie powinienem. Ja wiem, że nie mam czasu. Ja wiem, że mam inną robotę. Ja to wszystko rozumiem. Ale ja po prostu, choć na chwilkę, muszę.
Za 150 metrów skręć w lewo. Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Fiu, fiu, fiu. Dzień dobry. Dziękuję. Późno barokowy pałac w miejscowości Leszno został zbudowany dla rodziny Łuczewskich. Pałac ten mieści się przy dawnym Traktacie Królewskim pomiędzy Sochaczewem a Warszawą, tak naprawdę niedaleko koło Błonia. Pałac otoczony jest zadbanym parkiem z alejkami, po których można sobie spacerować bez żadnego problemu. Oczywiście przed nagrywaniem uzyskałem zgodę, czy mogę to czynić, no bo to jest teren prywatny, jakby nie było. Pałac, jak to u nas bywa, przechodził z rąk do rąk. Jedna z rodzin, która była właścicielem, jedna z ostatnich rodzin, która była właścicielem tego pałacu, zbudowała tuż za płotem cukrownię Michałów. Z tym, że jedna ciekawostka, tutaj w cukrowni została zamontowana Pierwsza w kraju turbina parowa, także na tamte czasy to, no słuchajcie, było coś. Pałac wielokrotnie był rozbudowany, przebudowany. Do dnia dzisiejszego zachowały się oryginalne schody wewnątrz pałacu oraz balustrada nad wejściem głównym, którą zaraz zobaczycie, bo zrobiłem troszeczkę z drona ujęć. Podczas II wojny światowej w pałacu stacjonowało gestapo. Natomiast po II wojnie światowej, jak w większości naszych zabytków w kraju, przeszedł w ręce PGR-u. Od lat 60., naszych lat 60., pałac należy do banku motocyklista. Pałac od lat 60. należy do banku, do BGŻ, gdzie odbywają się tutaj konferencje, gdzie odbywają się tutaj szkolenia. Oczywiście można wynająć salę na wesela, chrzciny. Okolica szczyci się tutaj dobrym mikroklimatem z uwagi na to, że jest niedaleko Park Kampinoski, a i również jest tutaj stawik, na którym pływają sobie kaczuszki. Oczywiście coś więcej na temat tego pałacu zapraszam do internetu. Więcej ciekawych informacji znajdziecie, a ja idę pozwiedzać. Także narka.
I to by było na tyle. Ja spadam. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczyska.